25 dzień i to jest bardzo ciekawe pytanie, anonimowe. Co jest najważniejszą cechą instruktora emisji głosu? No i ja powiem tak. Najważniejszą cechą instruktora emisji głosu, czy to w kwestiach mówionych, czy to w kwestiach śpiewanych, będzie szeroka wiedza, szeroki wachlarz poznanych technik. Co mam na myśli? Przez wiele lat zajmowałem się pracą z wokalistami i uczeniem śpiewu. I jedno, czego się nauczyłem, czy jedno, do czego dojrzałem na przestrzeni tych lat, to bardzo duża awersja do instruktorów śpiewu. Wiem, że sobie zrobię teraz trochę wrogów, ale awersja do nauczycieli śpiewu, którzy w momencie, kiedy stwierdzili, że zostaną instruktorami śpiewu, poszli po prostu zrobić certyfikat jakiejś konkretnej techniki, powiesili go na ścianie, no i już wiedzą wszystko. Techniki, które można poznać i których można się nauczyć i wycertyfikować się w nich, są dobre. Ja bardzo lubię i SLS, i NVP, i CVT, i miksy, i wszystkie inne tego typu rzeczy. Ale prawda jest taka, że nie istnieje na świecie technika, która by faktycznie miała całą wiedzę, która miałaby wszystkie odpowiedzi. I teraz uczeń, podopieczny, on nie musi poznawać wszystkich technik, bo życia by na to nie starczyło. Bo to nie są tylko techniki europejskie czy amerykańskie, to są też techniki bliskowschodnie, dalekowschodnie, afrykańskie, południowoamerykańskie. Diabli wiedzą skąd jeszcze po prostu, bo co chwila coś nowego jeszcze się pojawia. <clears throat> W dobie internetu łatwo dotrzeć do informacji. I osoba, która chce się nauczyć śpiewać, nie musi tej drogi przechodzić. Ale osoba, która przekazuje tę wiedzę i która uczy takich rzeczy, powinna, jak dla mnie, czerpać z wielu różnych źródeł. Bo sytuacje i przypadki, które ja miałem przez lata, głosy, które ja poznałem, osoby, które ja poznałem, to była tak niesamowita zbieranina różnych problemów, różnych blokad, różnych potrzeb, różnych oczekiwań, że tego nie da się zawrzeć w żadnej książce. Nie ma żadnej techniki, która byłaby w stanie pomóc wszystkim tym osobom. I ja nigdy nie trzymałem się kurczowo jednej techniki, którą znałem, tylko z takiego wielkiego kotła wszystkich informacji, które miałem, całej wiedzy, którą posiadałem, wybierałem to, co w danym momencie uważałem za stosowne dla tej osoby, na podstawie własnego doświadczenia, na podstawie własnej wiedzy. Dobierałem takie ćwiczenia, czy takie zestawy właśnie rozgrzewek, czy taki repertuar, czy no, wszelkiego rodzaju rozwojowe elementy właśnie pracy, żeby tej osobie jak najefektywniej pomóc. Nie szedłem według kolejnych kroków, które są w na przykład podręczniku instruktorskim do jednej konkretnej techniki, tylko szukałem czegoś, co byłoby w stanie pomóc tej osobie w tym konkretnym momencie jej rozwoju. I szczerze nie wyobrażam sobie tego bez właśnie tej szerokiej wiedzy i tego poszukiwania wiedzy, bo ja nigdy nie skończyłem się uczyć. Kiedy pojawiały się nowe warsztaty i nowa technika i nowy instruktor, który przyjeżdżał do Polski z jakimś warsztatem, ja tam zawsze byłem. Ja tam od razu jechałem, mnie to fascynowało, mnie to cały czas intrygowało, poznawałem nowe rzeczy. Oczywiście, że z czasem się okazywało, że pojechałem na trening jednej techniki, a okazywało się, że to jest zerżnięte z innej i tak też bywa po prostu, pieniądze wywalone w błoto. No ale nie mogę powiedzieć, że nie wiem, o co chodzi, prawda? Uczyłem się, dowiedziałem się. Ale czy to w świecie nauki śpiewu, czy to w świecie nauki mówienia, lektorstwa i tak dalej, myślę, że najważniejszą cechą instruktora jest właśnie to czerpanie z wielu różnych źródeł i to ciągłe doszkalanie się, ciągłe szukanie nowych elementów, ciągłe szukanie nowych puzli do tej całej układanki. Nigdy nie wiesz, kto następny przyjdzie do ciebie na zajęcia. Nigdy nie wiesz, czego będzie potrzebować, w jaki sposób będziesz w stanie mu pomóc. Więc przygotuj się na to, miej jak największy arsenał wszystkiego, co wiesz. Minęło tyle lat, ja już od tylu lat uczę takich rzeczy, a dalej na YouTubie potrafi się znaleźć ktoś, kto po prostu sprawia, że ja siedzę w fotelu, odtwarzam piąty raz ten film i ja dalej nie wiem, co on tam zrobił. Bo głos jest czymś niesamowitym, bo głos jest czymś, co zawsze można jeszcze w inny sposób wytworzyć, innych technik użyć, stworzyć inne brzmienie, stworzyć na przykład dwugłos, trójgłos jakimiś dziwnymi technikami. Jak popatrzymy na Bobby'ego McFerrina, na śpiewy alikwotowe, na tuwańskie śpiewy gardłowe, tego typu rzeczy, to są niesamowite techniki, które cały czas pozwalają od nowa się fascynować tym wszystkim i od nowa znajdować właśnie swoje powołanie w pewien sposób. I instruktor, który wiesza certyfikat na ścianie i już uważa, że jego ścieżka instruktorska jest zakończona, no to jest człowiek, który nie ma powołania do tego. I ja to mówię z pełną odpowiedzialnością i z premedytacją, bo ja też do takich instruktorów trafiałem przez lata. Ja się przecież sam uczyłem, to się nie wzięło znikąd. Ja chodziłem do różnych instruktorów na różnego rodzaju zajęcia, uczyłem się przez wiele, wiele lat. I trafiałem do takich instruktorów, którzy no, dosłownie cytowali praktycznie podręcznik instruktorski i robili wszystko lekcja po lekcji, tak jak w podręczniku instruktorskim, w ogóle nie słuchając, jakie ja problemy ze sobą przynoszę albo co może stanowić dla mnie jakiś kłopot w rozwoju. Więc To jest ważne. I myślę, że to nie dotyczy tylko emisji głosu czy śpiewu, ale w wielu dziedzinach tak naprawdę chyba ważne jest to, żeby instruktor, trener czy szkoleniowiec zawsze się dokształcał, zawsze szukał czegoś nowego, bo inaczej to nie jest powołanie, to jest po prostu wyuczony zawód. No a nie chcemy uczyć się u kogoś, kto jest tylko rzemieślnikiem, tylko chcemy się uczyć u kogoś, kto faktycznie jest pasjonatem, jest dobry w tym, co robi, żyje tym i przekazuje to dalej, prawda? Także wydaje mi się, że to jest właśnie ta najważniejsza cecha, a wszystkie inne cechy, jak wiedza, cierpliwość, zaangażowanie, to wszystko wynika z tego. Jeśli ktoś faktycznie czuje pasję w tym, co robi, to cała reszta się układa. To naprawdę czuć to od niego, bije od niego po prostu aura, która powoduje, że chce się z taką osobą pracować, że chce się pokonywać drogę swojego rozwoju przy takiej osobie, prawda, z pomocą takiej osoby. Dla mnie przez lata najfantastyczniejsze zawsze było to, że ludzie do mnie wracają, że niektórzy przychodzą na zajęcia po 6, po 8 lat, że chcą wracać, że czują zaufanie do mnie, że ja mogę obserwować ich drogę i że oni cały czas cieszą się, kiedy ja widzę, że jest jakiś postęp, bo mnie to cieszy, bo dla mnie to sprawia, że to wszystko ma sens. To jest dla mnie coś, co spełnia mnie w pewien sposób. I jeśli instruktor to ma, to tak naprawdę cała reszta wynika z tego. Cała reszta to już jest tylko trochę wiedzy, trochę doświadczenia i trochę zaangażowania. I tyle wystarczy. Ot takie filozoficzne rozważania znowu. No słuchajcie, tyle na dziś i tak się trochę rozgadałem, bo obiecałem krótkie filmy przecież. Jutro się widzimy po raz kolejny, jak to zwykle o 18:00. I cóż, oczywiście zasubskrybujcie, polajkujcie, skomentujcie, jeśli macie jakieś spostrzeżenia dotyczące właśnie instruktorów, na przykład z którymi pracowaliście, jakieś pozytywne, może jakieś negatywne historyjki, bardzo jestem ciekaw. No i do zobaczenia już jutro.